To wcale nie jest e, dobry wieczór. Znaczy, wcale nie jest to wieczór, to tylko taka pora roku, która powoduje, że o godzinie dwudziestej jest już ciemno jak w nocy. A to wcale nie noc, to dopiero wieczór. Ale dzień dobry, dobry wieczór. E, chciałem Was zaprosić na wędkarski hangout po ośmiu miesiącach przerwy. Ech. Bardzo się cieszę, że w końcu się udało, że, że zarówno kanał został odblokowany, jak i u mnie też sprzętowo sprawa wygląda tak, że mogę te hangouty już teraz organizować. Dlatego Was zapraszam z powrotem ponownie na hangout. Zapraszam Was do tego, abyśmy znowu rozpoczęli nasze e, dyskusje wędkarskie, aczkolwiek teraz to już jest tematyka wędkarstwo plus, czyli nie wszystkie hangouty będą o wędkarstwie. E, dla tych, którzy innych tematów nie znoszą, informacja taka, że tylko wędkarskie hangouty będą ukazywały się na kanale Wędkarstwo Marfish Marek Malman. Tu żadnej innej tematyki hangoutowej nie będzie. E, przynajmniej na razie, przez dłuższy czas. Zapraszam Was na hangout, mm, którego tematem będzie, co się wydarzyło przez te osiem miesięcy, co się z nami wydarzyło, co, e, gdzie byliśmy, co widzieliśmy, co nam się udało osiągnąć, jeśli chodzi o wędkarstwo, jakie ryby złowiliśmy, jakie jeziora, jakie rzeki, jakie inne łowiska odwiedziliśmy przez ten czas, w którym hangoutów nie było. Zmiany, zmiany, zmiany. Pierwsza zmiana to taka, że hangoutów na żywo, tych, do których byliśmy przyzwyczajeni wcześniej, na kanale Wędkarstwo Marfish Marek Malman już nie będzie. Hmm, przynajmniej na razie. Będą natomiast hangouty na żywo odbywały się na kanale, uwaga, Hangout Marfish Marek Malman. Taki kanał został już utworzony i taki kanał, jeśli Was tematyka hangoutowa informuje, taki kanał sobie odwiedźcie, zobaczcie, e, co tam jest, jak to wszystko wygląda. Wygląda to bardzo podobnie do tego mojego głównego kanału, e, tylko e, i zarówno logo, jak i baner ma słowo Hangout. Taka dodatkowa, dodatkowa informacja dla tych, którzy chcą rozpoznać we właściwy sposób ten kanał, na którym będą odbywały się hangouty na żywo, tam gdzie można je będzie oglądać bezpośrednio w trakcie, kiedy to się wszystko dzieje. Nie wiem, czy mówiłem, na którego zapraszam na dwudziestego szóstego października dwa tysiące piętnastego roku o godzinie dwudziestej. dwudziestej. Co się z nami działo przez te ostatnie osiem miesięcy? Teraz tak, dlaczego stworzyłem tamten kanał? No, wielu ludzi już wie, bo Pisałem o tym na Google Plusie, że w związku z tym, co się wydarzyło, czyli tą blokadą kanału przez osiem, przez sześć miesięcy, e, z tym, że no, tak się stało, jak się stało, że z uwagi na tą hangoutową otwartość, na to, że zależało mi na tym, aby na hangoutach pojawiali się nowi ludzie, żeby wnosili nową krew, nowe pomysły, nowe rozwiązania, no to dyskusja na hangoutach była otwarta dla wszystkich. I faktycznie e, wszyscy ludzie, którzy byli tym zainteresowani, mogli w tych hangoutach udział wziąć. Czasami był tłok, ale jak ktoś dał wcześniej mi sygnał, no to bez problemu mógł się na ten hangout dostać. No i dwunastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku taki hangout miał miejsce i wiemy wszyscy, co się wtedy wydarzyło. Tej sytuacji pragnę teraz uniknąć, dlatego stworzyłem nowy kanał, kanał Hangout Marfish Marek Malman, na którym nadal będziemy mieli otwartość co do ludzi, z tym, że tam będzie już ta otwartość lekko tak przymknięta. Tam będzie pewna weryfikacja co do nowych ludzi. Będzie troszeczkę trudniej się dostać na hangouty, do tej grupy dyskusyjnej, aczkolwiek jest to, jest to możliwe. Nie będzie tutaj żadnej wielkiej tamy. Pewien będzie trzeba spełnić pewne, pewne warunki, żeby móc się pojawić wśród tej, tego grona dyskutujących ze sobą wędkarzy. O tym powiem przy następnej okazji. Teraz nie chcę tutaj Wam wprowadzać dodatkowego tematu, dodatkowego fermentu, bo najbardziej mnie interesuje to, aby Was zachęcić tym hangoutem nowym po przerwie. dwudziestego szóstego października o godzinie dwudziestej on się odbędzie. Mam nadzieję, że stara ekipa, stara ekipa się pojawi, że ludzie się zgłoszą do dyskusji i że porozmawiamy sobie o swoich osiągnięciach wędkarskich przez te osiem miesięcy. O tym, co się wydarzyło. Chłopaki, przygotujcie jakieś zdjęcia ładne. Tam nadal można, można publikować ekran, także jeśli macie jakieś zdjęcia, to poopowiadajmy troszkę też obrazem o tym, co, co było. Ruch tu straszny jest. Co było w tym czasie, kiedy, kiedy nas nie było. Eee, cóż jeszcze chciałem powiedzieć? Zawsze mnie rozpraszają ci ludzie, którzy chodzą tutaj wokół. A to teraz y, przyszedł, przyszedł pan do... Słyszycie do czego? Do śmietnika. No taką mamy Polskę bogatą.
Że ludzie chodzą po śmietnikach. Zostawmy ten temat, zostawmy to wszystko, bo mnie to wszystko nerwi zaraz i zacznę kląć. Stara ekipa, yy, chłopaki, zapraszam Was na, yy, do dyskusji. Większość z Was dostanie zaproszenie, natomiast ci, którzy ze starej ekipy yy, jeszcze się ze mną nie podłączyli, yy, proszę o podłączenie się z tym kanałem Hangout Marfish Marek Malman. Chłopaki, przypominajcie mi o, o sobie. Jeśli nie wysłałem do Was zaproszenia, nie, do, nie, dos, nie dodałem Was do mm, kręgu hangoutowego, to nie dlatego, że miałem jakąś, nie wiem, jakąś niechęć do Was, tylko po prostu przez zwykłe zapomnienie. Wystarczy, że, że o sobie przypomnicie i będziecie dalej mogli uczestniczyć w rozmowach. Natomiast e, przypominam, że tam jest tylko dziesięć miejsc, tylko dziesięć osób może brać udział w tych rozmowach, dziesięć osób naraz. Zazwyczaj było tam dużo, dużo tłoczniej i był z tym problem. Dlatego jeśli e, będę e, mówił, jeśli będę mm, zapraszał na kolejny hangout o tematyce, która Was bardzo interesuje, w której chcielibyście wziąć udział, chcielibyście porozmawiać, to po prostu dajcie mi znać. Napiszcie na Marfish Marek Mar, Marfish ma, Marfish <laughs> Marfish małpa marfish kropka p l czy, czy zadzwońcie do mnie na telefon i powiedzcie: Marek, ja chcę być wśród tych dyskutujących, bo mam coś do powiedzenia, mam coś fajnego do pokazania. Bo może być problem, mm, tak jak kiedyś było, że było tłoczno, było gwarno i trudno się było dostać na hangout. Na ten pierwszy myślę, że nie będzie aż tak, aż tak dużo chętnych. E, oby było chociaż z pięć osób. Chociaż z pięć osób. Mam nadzieję, że tyle będzie. Ale zaczynamy. Zaczynamy te hangouty od nowa, zaczynamy, mm, wracamy do tego, co było. Mieliśmy taką fajną ze sobą więź, taką, e, taki fajny kontakt. To się wszystko zerwało przez tego cymbała, ale zapowiadałem to wcześniej, że hangouty wrócą. No i wracają. dwudziestego szóstego października, godzina dwudziesta. Zapraszam Was na kanał Hangout Marfish Marek Malman. Tam będzie dyskusja na żywo. Dyskusja na żywo, która w pewnym momencie z tamtego kanału zostanie przeniesiona na ten wędkarski kanał. A tak jeszcze przy okazji, bo tematyka hangoutów, które będą się odbywały na tamtym kanale, to jest Wędkarstwo Plus. Tak jeszcze przy okazji sygnalizuję, że nie tylko o wędkarstwie będę chciał z Wami rozmawiać. Jeśli znajdą się chętni, tak jak na przykład e, Wenus Północy chce rozmawiać o dupie Maryni.
Nie ma sprawy, porozmawiamy także i o dupie Marynie. Na razie rozmawiamy o tym, co się wydarzyło w ciągu tych ośmiu miesięcy i zaczynamy o dwudziestej dwudziestego szóstego października dwa tysiące piętnastego roku na kanale Hangout Marfish Marek Malman. Hej!